Hej, witajcie w szóstym odcinku z gry F E A R trzy. Ostatnio skończyliśmy tutaj i coś nas zabiło, więc teraz musimy się przekonać, co to takiego było. Tutaj był jakiś zombie. No nie, ich jest pełno. I oni teraz... Bo tam koleś się mi rzuca, tak? Odejdź, odejdź! Oho, coś znowu rzucają. Tędy. Dobra, lepiej kucnę. Nie będę wtedy tak dostawał mocno. Dobra. Szczerze to bardziej wolę się rozprawić z tymi wybuchającymi, bo wystarczy strzelić im... Oj, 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 oj. Wystarczy strzelić raz w tą... ten ładunek wybuchowy i już jest sytuacja opanowana. Tutaj jeszcze ktoś stał, nie? Dobra, chyba, chyba już do nas biegnie. Czy ktoś jeszcze w nas będzie rzucał? Oj, oj, ojej, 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 ojej. Trochę się dałem zejść. Tam ktoś stoi, no wybuchaj. Co jest, co jest? Tam ktoś rzuca w nas. O rany, ty podszedłeś teraz tu? Dobra, chyba się go pozbyliśmy. Niesamowicie upierdliwy koleś. Mam łącze mentalne. Au. Au. No co ty teraz? O co ci chodzi? Czy ja coś ci zrobiłem? Gdzie on jest? O!
Jest, udało się go w powietrzu zdjąć. No nieźle. Sugerujecie, że powinniśmy wziąć to? No dobra, możemy spróbować. Co to jest? Dobra, zaraz mi się amunicja w tym skończy. Oj. Jeszcze, jeszcze granat do nas biegł. Dobrze, chyba musimy teraz iść tutaj. Ciekawe, co będzie czekało nas po sklepie. O, może sobie wymienię, bo nie mam amunicji. Co to jest? To takie coś trzyma w magazynie w ogóle. Au. Chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się. Skąd teraz kolegę rzucę? Dobra, musimy przejść po tym. No i znowu się zaczyna. Ach, ty nożami we mnie rzucasz. No to nieźle, nieźle. Więc wyposażeni są całkiem, całkiem. No, troszeczkę amunicji.
Well, if ever there was a mouth of madness, we are staring into it.
Co za krzesło? O nie, tylko nie on. O. O, kolejny raz. Oho, nadciągają. O, to się przyda.
Dobra, przeładujmy sobie. Biegną kolejni. Nie ma tak łatwo. Mało amunicji, więc sobie zmieniłem broń na tą. Oj, co jest? Dobra, coś tutaj biegnie! Coś mi się w nogę stało. O, czekaj, chodź, po-, podbiegnij trochę. O, dobra. Pomogłeś mi trochę powykańczyć swoich kolegów. To jest otwarte? Niestety nie. O, ktoś się z... nie zmieścił. Okej, udało się. I teraz którędy by byśmy musieli się... Ktoś tutaj jeszcze jest. No, giń. Dobra, udało się chyba dwóch. Nawet. Mm, dobrze. Zobaczmy tylko, którędy teraz? Czy wy dacie mi się rozejrzeć spokojnie? Krzesła już nie ma. Więc możemy... Au. Nożami będziecie we mnie rzucać? Okej. O, może teraz jest otwarte. Jak to na su-, co na suficie? O, szykuje się wsparcie? Super, panowie. Tutaj, tutaj, tutaj. Ach, to nie nasi! Nie, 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 nie. Ale oni przynajmniej są troszeczkę mniej wytrzymali niż panowie zombiaki. Nie, nie, tylko łączę. Ja bym wolał łącze mentalne jednak. O, okej. No, odczep się ode mnie. Przeżył to, tęskniłem za nimi. Już mam dosyć zombie. No nie strzelał do mnie? Tam ktoś leży chyba. Spróbujmy zajść ich z drugiej strony. Aha. Tam jest.
No dobre rozwiązanie, muszę przyznać, kolego. Nie mogłeś mnie znaleźć, to rzuci-, znaczy nie miałeś jak do mnie dojść, to rzuciłeś granat. Bardzo, bardzo cwanie. Dobra, amunicji nie będę zbierał, bo i tak mam całkiem sporo. Teraz to my musimy się wydostać stąd. No okej.
The blast must have fried their brains. However, there's something about their behavior I admire. Hmm. Their taste for violence. These are not the simple scrawls of madmen. They are meant to be a message, I think. Come, brother. I'm beginning to think something tremendous is happening.
Hmm, super. Więc udało się skończyć misję. Czas premiowany, no to mm, tym razem akurat brakowało nam bardzo, bardzo dużo. Bo aż piętnaście minut. Ale to nic, to nic, naprawdę. Mm, dobra. Więc osobisty rekord, nieźle. Mm, chociaż w sumie nie wiem, czy jakoś to jest to dobry wynik, no ale to nieważne. A my możemy sobie teraz kontynuować i zapraszam was na kolejną misję. Ale przedtem krótki filmik.
Again and again he tortured us, looking for his perfect prototype, his psychic commander. He drove me screaming to the fringes of my mind. But I was simply growing stronger, closer to Mother.
Hmm, ten poziom może być ciekawy.
Hmm, Armacham isn't fooling anyone. They have no intentions of leaving any survivors. Can't afford any witnesses.
Where are you rats hiding? You maggots always have a place to hide. Now where is it?
<laughs> Playtime, brother.
Dobra, więc tak zaczyna się poziom czwarty przedmieścia.
Bravo clear. Watch the window. Copy that. Smoke.
Czy my powinniśmy unikać ich wzroku?
Stay sharp!
No może oni niech przejdą.
He's here! Weapons!
Zauważyli mnie. Dobra.
On your right!
Dobra, spokojnie. Jako tak udało się to przeżyć. Au. Może zmieńmy broń. Tylko się pokaż.
If you must say that one, the fastest way is through the houses, not around them.
Przez domy? Wow, wow, wow. Śmigłowiec nadlatuje. No dobra, to który jest otwarty? Może ten? Niestety nie. Tędy? Przeładujmy. Mam ciekawe, gdzie on będzie chciał się schować. Dobra. Teraz gdzie ci panowie na nas czyhają? O, tutaj ktoś jest. Dobra, dawaj amunicję. Au, au. Tylko najpierw zajmę się swoim kolegą. Dobrze, gdzie tu mamy jakiś... Tutaj chyba jest jakiś otwarty dom. Sporo amunicji, nieźle. Zamknęło nas.
Wiecie co? Ten dom zwiedzimy sobie w odcinku następnym. A teraz dziękuję wam bardzo za uwagę i do usłyszenia na razie.